Podopieczni warsztatów terapii zajęciowej w Polkowicach blisko rok czekali na ten moment. W końcu udało się. Ich dzieło, 100-metrowe korale ceramiczne, zaprezentowano dziś na polkowickim rynku.
No, mi się udało tak z kolegami oczywiście zrobić 7100 korali.
Mówi podopieczny polkowickiego WTZ-u Karol Górski.
To piękny wynik, prawda?
Tak.
Czy bardzo długo żeście chyba pracowali nad nimi?
Bardzo długo, no dziennie tak kilka godzin.
Długość korali również jest imponująca, mówi Stanisław Rabczuk, instruktor.
No też według naszych obliczeń powinny mieć 112 metrów i 88 centymetrów.
Cały proces technologiczny tworzenia ceramicznych korali, jakich podjęli się niepełnosprawni z Polkowic, był bardzo skomplikowany.
Z bryły gliny kształtuje się kulkę, w której robi się otwór pod linkę. To umieszcza się w piecu, po oczywiście odpowiednim wyschnięciu. W piecu, gdzie temperatura dochodzi do ponad 900 stopni Celsjusza. Po tym wypale korale już są wyjmowane z pieca, znowu zdejmowane z tych wieszaczków i są już gotowe tak naprawdę do nawleczenia.
Dodajmy, że przyznano dwa rekordy na ilość paciorków oraz na długość korali.
Nazywam się Dionizy Zejer. W Towarzystwie Kontroli Rekordów Niecodziennych w Rabce Zdroju pełnię funkcję kontrolera wszystkich kontrolerów. Czegoś takiego jeszcze w kraju nie było. Wprawdzie kilka lat temu ustanawiano rekord z długości korali wykonanych z jarzębiny w Dębieńsku-Leszczynach w województwie śląskim, ale to był zupełnie inny surowiec i zupełnie minimalny wkład, bo tylko było zbieranie i nanizanie tych poszczególnych owoców. Natomiast tutaj jest kawał dobrej i uciążliwej pracy. Straszna ilość, straszna ilość, to jest wkład przeogromny i jeszcze jak bierzemy pod uwagę to, kto to wykonał, prawda, no więc to już jest zupełny cudo.
Rekordowe korale będzie można podziwiać jeszcze przez kilka miesięcy w różnych częściach miasta, przyznaje Edyta Pędzisz, kierownik WTZ-u w Polkowicach.
W planach mamy miesięczną wystawę w Polkowickim Centrum Usług Zdrowotnych, jak również w Aquaparku, a następnie będziemy robili wspaniałe korale jako naszyjniki. Będziemy sprzedawali w miesiącu wrześniu mieszkańcom Polkowic.
Po 5 złotych.
Po 5 złotych.
A dziś w rynku podopieczni warsztatów terapii zajęciowej w Polkowicach mogli pochwalić się nie tylko niezwykłymi koralami, ale także innymi wyrobami ceramicznymi, które za symboliczne kwoty mogli nabyć mieszkańcy miasta. Iwona Mierzwiak, Radio Plus Legnica.